Magiczna jest atmosfera, która towarzyszy całemu przedsięwzięciu. Magiczna była właściwie od początku. Cały proces prób był właściwie, no, nie mogę tego porównać z żadną inną dotychczasową pracą. Jest to spektakl wymagający strasznego skupienia. Wszystko, w co jesteśmy ubrani, te przepiękne kostiumy, te przepiękne buty wysokie, cała scena pełna schodów wysokich. Wszystko to, można by powiedzieć, najprościej działa przeciwko nam. Jest tyle rzeczy do pokonania, które jeśli nie wyglądają na nas dobrze, jeśli nie jesteśmy piękni, skupieni i jacyś tacy magiczni właśnie, całkowicie w tym zatopieni, to każdy jakiś najmniejszy szmer tego buta, jakiś stuk, zaplątana peleryna, wszystko to przeszkadza. I chyba tego, jeśli w ogóle się czegoś obawiam, to tego, że właśnie, że coś takiego błahego psuje ten piękny klimat. Jest tak piękny anturaż, tak piękna inscenizacja, pełna muzyki wspaniałej, pana Wodeckiego, w ogóle mnóstwo wspaniałych kompozytorów, chłopcy, gitarzyści grający na żywo, my śpiewający na żywo, kostiumy wspaniałe zaprojektowane przez Anię Czyż, piękne rekwizyty i tyle magii wokół, świateł i no, magii, po prostu magii, że po prostu nawet ten tekst hermetyczny, który nie do końca jest zgłębiony intelektualnie, po prostu ludzie mówią, że patrzy się na to, że się patrzy i że się tego chce, że się chce to oglądać.